Cześć moi drodzy, witam się z Wami dzisiaj. Mamy godzinę 22, tak mniej więcej godzina 22. Już przechodzimy sobie do informacji, które dzisiaj chciałem Wam przekazać. A mianowicie, słuchajcie, na naszym profilu Dolnośląskie Miody na YouTubie, na karcie społecznościowej, czyli w tym miejscu, gdzie udostępniam Wam wszelkiego rodzaju informacje związane z promowaniem naszych filmów, informacje, co weszło na nasz kanał na nowo i jakieś tam informacje związane z wsparciem dla nas, to na tej karcie właśnie o godzinie 21:45 utworzyłem ankietę. Ankietę związaną z informacją na temat kolejnej części składowej naszego projektu pod nazwą YouTube, tak, czyli streamowanie i nadawanie dla Was online o tematyce pszczelarskiej. Zrodził się pomysł przez to, że jestem po kilku rozmowach ze znajomymi, miałem troszeczkę zapytań, takich związanych z YouTube'em, ale i też nie, takich poniekąd, ale zrodziła się myśl, żeby stworzyć kolejny cykl filmów na nasz kanał o tematyce, już Wam mówię, o tematyce gotowania produktów bądź pieczenia, robienia tematów związanych z wyrobem napoi, związanych z miodem. Czyli wszystko, gdzie miód wchodzi w skład, to chciałbym w jakimś tam stopniu Wam pokazać. Dysponuję jakąś tam bazą przepisów kulinarnych, które może są znane, może i nie. Część wyciągnąłem tak naprawdę z głębokich archiwów dokumentowych z lat 1920, 1910, gdzie te przepisy jak najbardziej sprawdzają się w dzisiejszych czasach, a smaki, które wydobywają się z tych przepisów, są niesamowite. I teraz techniczna informacja, na tej karcie społecznościowej utworzona jest ankieta. Ja sobie pozwolę teraz tą ankietę przeczytać tutaj z tego monitora. I tam jest pytanie takie, czy chcielibyście zobaczyć film o gotowaniu przy udziale naszego polskiego rodzimego miodu, różnego rodzaju potrawy, wypieki itd. Jest możliwość stworzenia cyklicznego programu o takiej tematyce. Zapraszam do ankiety. I właśnie o to chodzi. Są trzy odpowiedzi podane. Jedna to jest tak, chciałbym co 2 tygodnie obejrzeć taki film o gotowaniu. Tak, chciałbym co jeden miesiąc obejrzeć taki film o gotowaniu. Nie, myślę, że same przepisy podane online wystarczą. Więc dwie pierwsze odpowiedzi są praktycznie twierdzące, czyli tak, zgadzam się na takie, są fajne takie filmy, chciałbym je zobaczyć. Marcin, w Twoim wykonaniu i jak to wygląda. I tutaj zaznaczę, bo tutaj napisałem co 2 tygodnie i co miesiąc. To jest tylko kwestia informacyjna dla mnie, czy chcielibyście mieć to częściej, czy troszeczkę rzadziej, ze względu na to, że samo wyprodukowanie takiego filmu w kuchni, stworzenie tego filmu, no troszeczkę nam zajmie. Musimy dostosować do tego też sprzęt i warunki, jeżeli chodzi nagrywanie w live'ie. I trzecia odpowiedź to jest taka, nie, myślę, że tam przepisy wystarczą, czyli moje przepisy wylądują gdzieś online, mogę je powiedzieć w takiej formie, jak teraz na przykład rozmawiam, przedstawić Wam te przepisy, ale mogę też je przedstawić w audiobookach. Akurat dzisiaj, nie dzisiaj, tylko jutro rano ukaże się audiobook z trzema przepisami na miody pitne, które zostały gdzieś tam wygrzebane z archiwów. Nie są one jakieś skomplikowane, ale jest tam jeden przepis bardzo fajny, gdzie składowe dają super efekt, jeżeli chodzi o miód pitny. Miód pitny typu czwórniak chyba to był, tak, czwórniak. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie wracamy do tematu ankiety. Zapraszam Was, weźcie udział w tej ankiecie, bo to jest bardzo fajna sprawa. No i prześlę mi dużo informacji związanych z tym, czy jest sens coś takiego robić, czy nie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Pamiętajcie o subskrypcji i lajkach. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał, czyli tu pod filmem macie taką ikonkę zasubskrybuj, to wtedy automatycznie zostaniecie powiadomieni o filmach, które umieszczają się na naszym kanale, które my wrzucamy, które są zaplanowane do wrzucenia, bo niektóre filmy wrzucam ja w czasie rzeczywistym, czyli na przykład teraz zrobiłem live'a, więc ja go od razu wrzucę do sieci, ale są także filmy, które są premierowane i ta premiera na przykład jest jutro, pojutrze, po pojutrze i chcielibyśmy trafiać w te gusta dla Was i trafiać, żebyście mogli sobie to oglądać. Pewnie zauważyliście, że audiobooki staram się cyklicznie wrzucać codziennie rano. Mam kilka dni przerw, ale to ze względu na to, że miałem problemy techniczne, jeżeli chodzi o sprzęt. Dzisiaj już audiobook albo jutro rano audiobook wchodzi, kolejna edycja i codziennie rano będę starał się o godzinie 5. To są audiobooki, które są zaplanowane do umieszczania i one będą w formie premiery, czyli dzisiaj już widzicie temat, który pokaże nam się jutro rano. I jeżeli będziecie zainteresowani, oczywiście z samego rana przy kawusi i na dzień dobry przed śniadankiem albo przed samą pracą można sobie krótkiego audiobooka o ciekawostkach pszczelarskich posłuchać. I kolejnie o 17 cyklicznie mamy wrzucaną jedną bajkę dla dzieciaków na profilu, na playliście dla najmłodszych, czyli edukacja tam dla najmłodszych, tak się chyba tam playlista nazywa. I tą playlistę możecie dzieciakom włączać do oglądania. Po prostu, jeżeli macie włączyć im jakąś bajkę na wieczór w formie nagrody, czy po prostu, żeby zabić troszeczkę czasu, to włączcie im playlistę z naszego kanału Dolnośląskie Miody. Tam jest wyselekcjonowana bajka. Bajki nie są tylko w języku polskim, ale są też w języku angielskim. Zauważcie, że dzieci podświadomie przyswajają język angielski, więc to jest bardzo fajna odskocznia od tematów polskich. Czyli mamy bajeczkę w języku polskim, nagle wskakuje nam bajka o pszczołach w języku angielskim. I dziecko zaczyna łapać w tym samym momencie te same nazewnictwo w języku polskim, w języku angielskim, co bardzo fajnie działa na dzieciaki. Spróbujcie, na pewno nie pożałujecie, zobaczycie. Dzieciaki będą wiedziały, o co chodzi w bajce, która jest z lektorem angielskim. Będą bajki też w innych językach, ze względu na to, że na naszym rynku polskim nie ma tylu bajek i filmów edukacyjnych o pszczołach dla najmłodszych, więc będę się posiłkował też filmami zagranicznymi. Ale myślę, że to jak najbardziej będzie ok. Jeżeli ktoś chce obejrzeć i chce to wykorzystać, to nie ma z tym żadnego problemu. Dobra, co do jeszcze do subskrypcji? Obok subskrypcji macie dzwoneczek. Może z tej strony macie dzwoneczek. Kliknijcie sobie ten dzwoneczek i w tym momencie, jeżeli ja ustawię premierę, bądź premiera jest automatycznie filmu, to Wy dostaniecie informację, że na nasz kanał wszedł dany film. Jeżeli będziecie mieli taką informację, to na pewno nic nie przegapicie. Jeżeli będą podzielone na cykle, czyli będą live'y, będą rozmowy pszczelarskie, będą tematy związane z taką rozmową moją bezpośrednio, czyli nagrywam się po prostu bezpośrednio, nie tworzę filmu wcześniej, tylko jadę w live'ie, to wtedy będziecie informowani i z automatu w czasie rzeczywistym będziecie informowani o danym filmie, że wszedł na kanał. I tak samo jest o audiobookach, o bajkach i o innych tematach z naszych playlist. To chyba tyle. Dzisiaj takie szybkie wejście techniczne. To wejście techniczne też pozwala mi przetestować naszego OBS-a, którego cały czas jeszcze ustawiam. Mam nadzieję, że idzie coraz lepiej. No niestety, sprzęt musi być wymieniony. Ten sprzęt jest na pograniczu wytrzymałości, <laughs> czyli wyciskam z niego ostatnie soki, ale działa na tą chwilę, więc zobaczymy. Ja myślę, że to chyba wszystko. Zobaczymy się jutro. Do zobaczenia. Cześć.